Dobrze, że mam brata, który ma osiemnaście lat i zamiast się dobierać do moich klocków, to mi je kupuje. Mam najlepiej, <laughs> haha. Raz wybudowałem własne figurki. Następnego dnia ich nie było, szukałem cały dzień i noc. Mój brat wraca do domu. Miał je. Dałem mu zakaz, że nie mógł ich dotykać. Tydzień później przyszedł z kolegą i się bawili. Gdy wszedłem do pokoju, mój brat siedział i patrzył, jak kolega się bawi Lego. Gdy zapytałem się, czemu się z nim nie bawi, to powiedział, że jego kolega buduje klockami, bo on nie może. Spytałem czemu, a on odpowiedział, że dałem mu zakaz. Kupiłem zestaw z Lego City, pociąg pasażerski za chyba pięć stów. Wiedząc, że przyjeżdżają moi kuzyni, schowałem go do szafy, ale mama kazała mi go dać. Ja mówiłem, nie, bo mi go zniszczą. Ale mama mówiła, że jak nie, to da im wszystkie inne moje zestawy. No i po pięciu minutach cały pociąg pasażerski był już jedną wielką ruiną. Kiedyś budowałem miasto Ninjago i mój brat zabrał mi wszystkich ninja, a jak mi je oddał, to zabrał bronię. Mam małą siostrę, która ma kilka miesięcy. I jak czytam komentarze, to boję się, co będzie, jak zacznie chodzić. Mojemu bratu dałem osiem razy zakaz dotykania mojego Lego. Osiem razy. Zaginęły mi to jakieś figurki, ciekawe elementy, mniejsze budowle i zawsze, gdy się go pytałem, czy wie coś o nich, on mi na to, co? Ja nic nie wiem. I zawsze znajduję je w jego tajnym pudełku, albo jak wie, że nie wybrnie z tej sytuacji, to mówi przez przypadek Frodo zjadł lub wypadł mi przez okno. Kupiłem sobie trzy figurki Kici Rożek. Moja siostra rozwalała je i układała z powrotem. Ale później okazało się, że została tylko jedna kicia rożek, jeden piesio i nogi drugiego piesia. Do tej pory nie odnalazłem tego ostatniego. Do mnie raz przyjechał kuzyn, cztery pięć lat. Ja byłem u kolegi, a on dobrał się do takiego jednego dużego auta i spuścił z balkonu na moją głowę, kiedy wracałem z pierwszego piętra. Ała! Tak, zbudowałem dżunglę Lego. No i ciągle odczepiają drzewa, ludziki i zabierają mojego słonia z Lego. Mogę ten klocek? A ten mogę? A mogę ten? No proszę. Mogę ten klocek? No daj mi ten klocek. Mi mój brat wziął figurki i do butów powsadzał. Bawiłem się zestawem Lego Ninjago i siostra zjadła jego maskę i główkę. Już nigdy nie dostałem tego z powrotem. Kiedyś moja siostra bawiła się moimi klockami, a jak weszłam do pokoju, to rzuciła je na oślep, udając, że nic się nie stało.